Cześć, witam Was w kolejnym odcinku Gradania ZnadPlanszy. Dzisiaj będziemy Wam opowiadać na temat gry Zamki z Burgundii, gry autorstwa Stefana Felda, przeznaczoną dla 2 do 4 graczy. Czas rozgrywki to około pół godziny na gracza, w zależności od tego oczywiście, jak szybko wykonujemy ruchy, możemy zagrać tą grę szybciej. Jest to gra kościano-kafelkowa i za chwilę pokażę Wam, co znajduje się w tym pudełku i jak się w tą grę gra. To, co widzicie teraz tutaj, to jest plansza główna, ponieważ mamy tutaj dwa rodzaje plansz, planszę główną oraz planszę dla każdego gracza. I jest to plansza główna, na której mamy kilkanaście ważnych i interesujących rzeczy. Zacznę od brzegów tej planszy. Naokoło planszy mamy track punktu zwycięstwa. Oczywiście w tej grze chodzi o to, żeby zdobyć ich jak najwięcej i w ten sposób ją się wygrywa. Tutaj mamy track pierwszeństwa, czyli kto będzie jako pierwszy wykonywał akcję. I początkowo jest to układ przypadkowy. Pionki poukładane są na sobie. Ten, który jest na górze, rozpoczyna i w miarę postępu gry będą się one przesuwały na tym tracku. Ten, kto będzie najdalej lub najwyżej, jest graczem rozpoczynającym każdą turę. Grę gramy 5 rund i one oznaczone są tutaj jako A, B, C, D, E. W tych miejscach macie takie towary. One są tutaj wyłożone jako na początku w pierwszej rundzie, są wykładane i oznacza to, że gramy rundę, a w każdej rundzie gramy 5 faz. Czyli łącznie cała gra trwa 25 faz, czyli 25 razy będziemy podejmować jakieś akcje w tej rozgrywce. Żeby zaznaczyć upływ czasu, zdejmujemy towary stąd i następnie te towary będą znajdowały się na planszy w magazynach. Jak widzicie, plansza podzielona jest na 7 sekcji, ta główna plansza. Mamy sekcje oznaczone numerem 1, 2, 3, 4, 5 oraz 6. I siódma sekcja to jest sekcja czarna, czyli tak zwany czarny market, czarny targ, tak, black market. I mamy tutaj w każdej sekcji mamy dwie rzeczy. Pierwsza rzecz to jest magazyn. Magazyn, do którego będzie wkładany towar, czyli co rundę gdzieś jeden, co fazę w każdej rundzie gdzieś ten towar będzie do tego magazynu wpadał. Oraz mamy miejsca na takie kafelki. Kafelki sześciokątne. Te kafelki, jak widzicie, te numerki tutaj, które są, Na tej planszy. Postaram się Wam to przybliżyć. Mam nadzieję, że to zobaczycie lepiej. O, może przybliżę po prostu kawałek. Mamy tutaj numerki 3, 2, 2, 4. Oznacza to to, jakie kafelki, jakiego koloru będziemy układać na planszy w zależności od liczby graczy. Czyli na dwójkach będziemy kłaść kafelki dla graczy, dla gry dwuosobowej, na trójkach dla gry trzyosobowej i na czwórkach, czyli na wszystkich kafelkach będzie to rozłożenie dla graczy czterech. Także to samo dotyczy Black Marketu, czyli dla dwóch osób mamy 4 miejsca, dla trzech osób 6 miejsc, natomiast dla czterech osób miejsc jest 8. I na końcu jeszcze w tej planszy, jeżeli patrzymy na planszę, mamy takie miejsca tutaj na premię. Powiem o nich za chwilę. Mamy dwa rodzaje premii, premię dużą, premię małą. I za chwilę, pokazując Wam planszę, małą planszę dla gracza, powiem, do czego są te premie. Ok, teraz może jeszcze chwilę zajmę Wam czasu na temat tego, co tutaj rozkładamy. Rozłożę grę na dwie osoby, czyli i będę przy okazji od razu Wam mówił, co wkładam, co to są za kafelki. Czy żeton to żeton statku. Żeton statku to żeton, który pozwala ruszyć się za każdym razem, jak wybudujemy go na planszy, ruszyć się na torze pierwszeństwa, czyli za każdy taki statek będziemy poruszać się o jeden pole do przodu. A druga rzecz, jeżeli jakiś towar będzie znajdował się w magazynie, będziemy mogli go wziąć na swoją rękę. Także statki są po to, żeby być pierwszym w rundzie, a także zdobywać towary. Drugi rodzaj to tak zwane budynki żółte. Kładzie się je tutaj. To są tak zwane, nie wiem dlaczego, żetony wiedzy. Chodzi tutaj, że są to jakieś takie bonusy dwojakiego rodzaju. Pierwszy rodzaj to jest bonus na koniec gry. Przeważnie są to jakieś punkty zwycięstwa za jakieś konkretne budynki. W naszym przypadku tego, którego pokazałem, czyli dostaniemy 4 punkty za każdy budynek tego typu na naszej planszy. Ale mamy również jakieś bonusy podczas gry. Na przykład za każdym razem, jak sprzedajemy towar, normalnie otrzymujemy jeden srebrnik. Jeżeli mamy taką płytkę wiedzy na swojej planszy, otrzymamy srebrników 2. Także te żółte, one de facto nie są budynkami, natomiast dają nam jakieś ułatwienia podczas gry, no i oczywiście punkty na jej zakończenie. Następnie mamy bardzo fajny budynek, czyli zamek. Zamek jest zielony. Zamek to taki fajny budynek, który w momencie wybudowania automatycznie daje nam jakby dodatkowy rzut kostką. Czyli jeżeli go postawimy na planszę, to zamiast używania dwóch kostek mamy do użycia również kostkę trzecią o dowolnie wybranym przez nas numerze, więc bardzo, bardzo fajna rzecz. Następnie mamy łąki. To, co Wam pokazywałem na tych planszetkach. Na łąkach znajdują się jakieś zwierzątka. Mamy tutaj chyba 4 typy: krowy, świnie, koguty, czy tam kury i owce. I na tych płytkach mamy liczbę jakiegoś tam zwierzątka, czyli mamy powiedzmy 3 kury. To znaczy, że jeżeli ją położymy, otrzymamy 3 punkty. Bardzo fajna rzecz, jeżeli chodzi o łąki. W momencie, kiedy będziemy zasiedlać łąkę jednym typem zwierzęcia, to za każdym razem, za każdym dołożeniem żetonu będziemy sumować liczbę wszystkich zwierząt na naszej łące. Czyli jeżeli położyłbym 3 kury, a w następnej turze do tego samego pola położyłbym kur 4, to nie dostaję punktów 4, tylko dostaję punktów 7, bo łącznie mam ich tam 7. Więc to taki fajny mechanizm do tego, żeby zbierać i hodować jeden typ zwierząt. Dobra, następnie mamy kopalnię. Kopalnia to taka kopalnia srebra, to taki żeton, który umożliwia nam na koniec, czyli po 5 fazach rundy, na początku następnej rundy otrzymamy z jednego srebrnika za każdą kopalnię, którą mamy na swojej planszy. Także bardzo fajna rzecz. I chyba najważniejsze w tej grze, czyli takie najbardziej istotne budynki, to budynki beżowe. Budynki beżowe są to już to typowe budynki, to są jakieś tam kościoły, jakieś wieże, dzwonnice, stadniny, czy tam siedliska. Jest ich najwięcej zawsze na planszy do kupienia i są to budynki, które przeważnie coś tam dają, tak? A automatycznie dają jakąś fajną rzecz. To wszystko jest opisane na planszy gracza. Ja powiem tylko, że po kolei umożliwiają sprzedaż towarów automatycznie, bez użycia kostki, umożliwiają wzięcie innego beżowego z planszy, umożliwiają wzięcie kopalni, zamku albo żetonu wiedzy, umożliwiają wzięcie statku albo jakiegoś zwierzęcia, umożliwiają wzięcie 4 pomocników, umożliwiają wzięcie 2 srebrników, umożliwiają też wsadzenie jakiegoś dodatkowego żetonu na swoją planszę i dają 4 punkty zwycięstwa. Czyli to są bardzo ważne budynki, które tak naprawdę nakręcają tą całą spiralę. Na środku natomiast mamy ten czarny market. Tutaj pojawiają się żetony, które są, one z tyłu mają czarne takie tło. Kładziemy je na środku i to są żetony, które są z każdego typu. Czyli tutaj mogą pojawić się żetony każdego typu, czyli statki, czyli budynki beżowe, czyli budynki wiedzy, zamki itd., itd. I te budynki, czy też te żetony możemy zakupować raz na fazę, za 2 srebrniki.
I bierzemy jeden z nich. One co rundę, czyli co rundę są zdejmowane i wkładane są nowe. Jakby one pomagają zdobywać żetony w inny sposób, aniżeli poprzez rzut kostką. Także tak wygląda plansza, tak pokrótce chodzą, takie są te zdolności tych żetonów. Także jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, bo o tym nie powiedziałem, na planszy pod każdą rundą mamy tutaj cyfrę 10, 8, 6, 4, 2 i tak jak mówiłem Wam a propos kończenia danego wycinka Waszej planszy, dostajemy bonus. Jeżeli im szybciej to zrobimy, tym większy ten bonus będzie, czyli w pierwszej rundzie będzie to 10 punktów, a i o 2 zmniejsza się w każdej kolejnej rundzie, czyli na koniec mamy 2 punkty. Jak mamy już planszę rozłożoną, każdy z graczy bierze do ręki kości, bo jest to gra kościana. Dwie w swoim kolorze oraz zaczynający, rozpoczynający gracz otrzymuje kość białą. Rzucamy i postępujemy zgodnie z tym, co wyrzuciliśmy. Po pierwsze, towar idzie do magazynu oznaczonego numerem z białej kości, czyli tutaj do dwójki, i gracz niebieski może swoimi kośćmi zarządzać. Zarządzanie z głównej planszy polega na tym, że możemy na swoją planszę, którą wam za chwilę pokażę, wziąć dowolne żetony z tych oznaczonych numerami, które wyrzuciliśmy. Czyli z dwójki albo trójki bierzemy dowolny żeton, który się tutaj znajduje i wkładamy go na planszę. I tak będziemy powtarzać tą czynność przez 5 rund i w każdej rundzie 5 faz, czyli pięciokrotnie będziemy w każdej rundzie rzucać kośćmi. A za chwileczkę pokażę Wam, po co są nam te żetony, które będziemy stąd brać na rękę. To, co widzicie, to jest plansza gracza. Plansza gracza składa się z kilku informacji. Mamy tutaj po pierwsze nasz początkowy układ, na który będziemy kłaść te żetony, czyli będziemy budować królestwo z tych żetonów, które bierzemy z głównej planszy. Ja to wszystko pozdejmuję, bo pokażę Wam, że plansze są zawsze dwustronne i układy na tych planszach są różne. One są łatwiejsze, trudniejsze, ciężko tutaj stwierdzić. W każdym bądź razie, jak Wam mówiłem, kolory, czyli niebieski, żółty, jasnozielony, ciemnozielony, beżowy oraz szary, są na nich różnie poukładane. Rozpoczynając grę, wybieramy miejsce startowe, zawsze kładziemy na nim zamek. Załóżmy, że gracz pierwszy rozpoczyna z tego miejsca i to jest jego startowe ułożenie planszy. Na planszy oprócz tego, że mamy miejsce na żetony, mamy też miejsce na towary. Na początku towary otrzymujemy 3 jakieś losowe, kładziemy sobie je tutaj, będziemy mogli je sprzedawać, a potem, tak jak mówiłem, za każdym razem, kiedy będziemy wkładać statek, również będziemy otrzymywać towary, które będziemy sobie tutaj kłaść. Początkowo również otrzymujemy jeden srebrnik, po to, żeby ewentualnie robić później zakupy z czarnego rynku. Mamy tutaj też ściągawkę, co robią poszczególne budynki. Jeżeli chodzi o żółte, to jest to wyjaśnione na kafelku, natomiast mamy tutaj wyjaśnienie każdego beżowego, każdego niebieskiego, jasnozielonego, ciemnozielonego oraz szarego. Mamy miejsce na nasze żetony, które pobieramy z planszy głównej. Mamy ściągawkę, ile punktów otrzymamy za zamknięcie danego regionu, o czym za chwileczkę powiem, oraz to, co możemy zrobić z kości, które wyrzuciliśmy. Jeżeli mamy jakiś tam rzut i kostki sobie gdzieś tam leżą, to tak jak powiedziałem, możemy wziąć jakieś budynki czy jakieś żetony z planszy i załóżmy, że ten gracz już jakiś tam sobie we wcześniejszej rundzie wziął i one sobie leżą tutaj. I teraz w swoim ruchu, czyli po rzuceniu kośćmi, ma gracz cztery możliwości. Po pierwsze, może wziąć kolejny budynek, limit jest 3 na ręku. Może budynki, które ma, wkładać na planszę, czyli na przykład w tym momencie już te budynki mógłby próbować wkładać na planszę. I jaka jest zasada wkładania na planszę? Na planszę wkładamy zawsze budynki już dopasując do tego, który jest naszym położonym budynkiem, czyli w momencie startowym możemy dokładać budynki tylko naokoło zamku. I tak jak widzicie na planszy, one mają swoje numery, te pola, czyli 1, 3, 2, 5, 1, 2. I tylko z takim numerem możemy włożyć coś na planszę. Załóżmy, że nasz gracz wyrzucił taką, a nie inną kombinację i tą dwójkę decyduje się włożyć tutaj, zacząć hodować kury na tym poletku. Może to zrobić, ponieważ ma żeton jasnozielony oraz jest tutaj dwójka. Tutaj oznacza, że kostkę wykorzystał. Szóstką natomiast na razie nic nie może zrobić, aczkolwiek mógłby użyć pomocnika. Co to jest pomocnik? Pomocnik na początku każdy zostaje w zależności od tego, którzy jesteśmy w rundzie. Pierwszy gracz dostaje jednego pomocnika, drugi dwóch i tak dalej, i tak dalej. Pomocnik to taki modyfikator kostki. On sobie leży gdzieś tutaj w rogu i możemy zmodyfikować nim kostkę. Plus, minus 1. Czyli z szóstki mogę zrobić piątkę albo jedynkę. Załóżmy, że nasz gracz na to się decyduje, czyli używa pomocnika.
Robi z tego jedynkę i automatycznie może włożyć budynek beżowy w to miejsce i wykorzystać jego specjalną zdolność. Czyli w rundzie możemy albo wziąć, tak jak pokazywałem Wam, budynek z planszy, albo umieścić go na planszę gracza, albo sprzedać towar. Każdy towar oznaczony jest jakimś numerkiem i żeby sprzedać towar, należy wykorzystać taką, a nie inny numer kostki. Co nam to daje? Daje nam to punkty zwycięstwa oraz srebrnika. Za każdym razem, jak sprzedajemy towar, niezależnie od tego, ile ich tutaj jest, otrzymujemy jednego srebrnika. Za srebrniki następnie będziemy kupować kolejne budynki. Możemy także dowolną kostką, dowolnym numerem, niezależnie od tego, jaki on jest, zatrudnić kolejnych dwóch pomocników. Czyli załóżmy, że ten gracz z tej szóstki nie robił, z tej szóstki wziął sobie kolejnych dwóch pomocników, teraz ma trzech pomocników, jeden budynek do włożenia, jeden już rozpoczął. Co jeszcze jest ważne? Ważne w tej grze jest to, że jak widzicie, ta plansza podzielona jest na takie części i za każdym razem, jak zamkniemy jakąś daną część, czyli odrębny kawałek planszy, na przykład tutaj zamknęlibyśmy to żółte, otrzymujemy punkty takie bonusowe i im mniejsza jest ta cząstka, tym tych punktów otrzymujemy mniej. Za jeden taki element, czyli jednoelementową cząstkę otrzymujemy punkt, potem 3, 6, 10 i tak dalej, i tak dalej. Czyli im większa jest ta zabudowana przez nas część planszy, na przykład ta szóstka, tym więcej punktów otrzymamy. Oprócz tego, tak jak pokazywałem nam na planszy głównej, otrzymujemy punkty bonusowe, czyli im wcześniej zamkniemy dany kawałek naszej planszy małej, tym więcej punktów otrzymamy. W pierwszej rundzie 10 i stopniowo w każdej kolejnej rundzie o 2 punkty mniej. Co ważne, raz na turę swoją, czyli w każdej rundzie jest tych tur, czy tam faz 5, możemy za posiadane srebrniki kupić budynek czarny. Oprócz tego bardzo ważne jest to, że w momencie zamknięcia całego obszaru, czyli załóżmy, że ktoś zamknął te zielone oraz wszystkie te zielone, otrzymujemy, jeżeli zrobimy to jako pierwsi, otrzymujemy dużą premię punktową. Taką premię punktową otrzymuje również gracz drugi, czyli w grze 3-osobowej lub 4-osobowej im szybciej zamyka się całe obszary, czyli wszystkie zielone, wszystkie jasnozielone, ciemnozielone, wszystkie niebieskie i tak dalej, i tak dalej, tym więcej tych punktów otrzymujemy. Także gra polega na tym, żeby zbudować sobie królestwo, nazwijmy to tymi właśnie, to królestwo Burgundii, zamkami Burgundii, wkładając tutaj żetony, które pobieramy z planszy głównej, robimy to jak najszybciej, jak najbardziej efektywnie, aby otrzymać jak najwięcej punktów. I to wszystko, jeżeli chodzi o zasady. Natomiast zapraszam Was do posłuchania tego, co o tej grze myślimy, na naszego podcasta. A dzisiaj dziękuję za obejrzenie naszego filmiku.